To jest moja pasja od zawsze. Jestem artystą plastykiem z zawodu. Zajmuję się handmade'em od dziecka, tak samo moja mama.
Lubię tworzyć, lubię to robić i jak usiądę na, e, swój, do swojej pracowni, po, po prostu zniknie świat do mnie. E, Godziny lecą tak, co nawet nie, <laughs> nie mogę wyobrazić i, i nie jeść, nie pić, po, po prostu robić, być i pracować i, i wszystko robię dla e, ekspresji, to express myself.
No, przyjechałam dlatego przede wszystkim, żeby pokazać, jakie fajne jest handmade, że można zrobić czasami coś z niczego, czyli że czasami różne rzeczy lądują gdzieś w starym kufrze, na strychu, w piwnicy, a my możemy to wygrzebać, przerobić i z tego wychodzi super, nie wiem, zabawka dla dziecka, super, powiedzmy, przytulanka, czasami jakaś rzecz użytkowa.
Kiermasze, targi, jarmarki są dobrym sposobem dla twórcy na pokazanie się, zaprezentowanie swoich produktów, swoich projektów, na dotarcie do klienta. Jest to coś nowego w Polsce, więc musimy poczekać, aż się rynek troszeczkę otworzy. Jest coraz większe zainteresowanie, więc myślę, że, że warto.
A teraz zapraszamy na pokaz.